Do premiery OP09 został lekko ponad miesiąc, a to oznacza, że możemy powoli zabierać się za testowanie tego, czym będziemy grać najbliższą zimą. W dzisiejszym odcinku pora na powiew świeżości, czarny w innej postaci. Cześć, z tej strony Petit, witajcie na kanale Uminoboken, przed wami wprowadzenie do Marshall D. Teacha.
ごきげんよう。
Yeah.
Bandajowi zajęło 9 dodatków, by wprowadzić do gry tego pożądanego lidera, a jak już to zrobili, to z pompą, mianowicie Blackbeard, bo o nim mowa, wywraca do góry grę, jaką znaliśmy do tej pory. W tym filmie porozmawiamy o liderze, jego umiejętności, przykładowej deckliście, matchupach i wszystkim, co potrzebujecie do tego, by zacząć z nim przygodę. Jednocześnie Blackbeard wygląda na bardzo tani do złożenia deck, jedyne, czego potrzebujemy, to Shigan, Fingerguny, Labuny i Jacki ze starych dodatków, które nie są jakimś wielkim wydatkiem. Pozostałe karty to karty, które będziecie w stanie zdobyć, otwierając najnowszy dodatek. Zaczynamy od naszego lidera. Teach jest liderem o 5 życiach i 5000 mocy. Mono Black, jego efekt mówi, że nasze umiejętności on play nie aktywują się. Ponadto w fazie głównej możemy streszować kartę z ręki i efekty on play przeciwnika nie będą aktywne do końca jego tury. Mamy czarny, który nie zagra Mori, nie zagra Rebeki, Spandaina, Roba Lucciego, czy to nie piękna wizja? Z drugiej strony mamy przeciwników, którzy nie zagrają Mamuśki, nie zagrają Luffytaro i Zoro Yuru, Jinbeya, Boy czy Perony. Lista, którą omówimy w tym dodatku, w tym odcinku, pochodzi ze wschodu. Użytkownik ItsEnigmaaa w ciągu jednego weekendu ograł 3 flagshipy, wykręcając 3 razy 4-0, grając na plejadę różnych liderów, co pokazuje, że Teach jest naprawdę dobrym wyborem i może działać w mecie OP09. Jak wygląda pozycja Blackbearda w nadchodzącym formacie? Marshall D. Teach jest wolnym, kontrolnym deckiem, którego celem jest ograniczenie możliwości zagrań przeciwnika za pomocą efektu lidera i removali we wczesnej fazie gry. Jednocześnie rozwijając praktycznie niemożliwych do usunięcia late game atakerów, takich jak Jesus Burgess, o którym pomówimy później. Gry zamykamy 10-kosztowym Teachem rzucanym back to back. Wygraną Blackbeardowi zapewnia wspomniany 10-kosztowy Blackbeard, który wyłącza big body przeciwnika i pozwala swingować za 12 tysięcy, ewentualnie będąc 12-tysięcznym blokerem. Teach jest świetnym wyborem na deki, które zagrywają jedną dużą postać co turę, <clears throat> jak na przykład Enel czy Lucci, ale znowu ma problemy z dekami, które potrafią szybko zalewać board i iść szeroko. Obecna meta na wschodzie kształtuje się w taki sposób, że mamy przewagę niebieskich flamingów, Lucci, Purple Luffy, Shanksów, Bonnie i Black Yellow Luffy. Jak widzicie, przekrój mety jest bardzo różny, jednak z naciskiem na dominację Blue Doflamingo i jest to bardzo szybka meta ze względu na agro właśnie Dofiego i Purple Luffy, ale też z domieszką kontroli, która chce stopować zapęty wymienionych deków.
Na papierze może się wydawać, że przez to, że Teach jest wolnym deckiem, meta ta jest zdecydowanie niedostosowana do niego. Tak naprawdę w rzeczywistości, według wspomnianego użytkownika, matchupy kreują się w następujący sposób. Przeciwko Doflamingo nasze szanse wynoszą około 40 do 60 na korzyść Flaminga, 70 do 30 na Black Lucciego, 50 do 50 z Purple Luffym, 60 do 40 na naszą korzyść z Shanksem i Bonnie i najlepszy matchup 80 do 20 przeciwko Black Yellow Luffy. ItsEnigmaaa twierdzi, że w momencie, gdy nauczymy się matchupu z Doffim, staje się on, nazwijmy to, winnable matchupem, a jeśli będziemy wygrywać z Doffim, to reszta mety nie będzie nam straszna i będziemy w stanie sobie poradzić z każdym deckiem. Nasz gameplan na grę we wczesnym meczu to usuwać wszystkie early game'owe postaci przeciwnika, żeby ograniczyć ilość ataków, które będą wymierzane w naszego lidera, żeby pozwolić nam dotrzeć do late game. 10-kosztowy Teach może zablokować prawie permanentnie wysokokosztowe postaci, dlatego naszym celem we wczesnej fazie gry jest kontrolować board state. Omówienie kart. Laboon 4 razy, 4 koszt, 5K mocy, Activate Main, możemy zrestować tą postać, a następnie dowolnej postaci przeciwnika dać minus 4 kosztu. Bartolomeo, agent 333, 3 sztuki, 3 koszt, 3K mocy, bloker i 2K kontra. Moncherie, 3 sztuki, 1 koszt, 0 mocy, 1000 kontry, Activate Main, gdy zrestujemy jednego Dona, możemy zrestować tą postać, zwrócić dwie karty z trasha na bottom deck i do ręki wziąć czarną postać o koszcie od 3 do 5 z kosza. Jack, dwie sztuki, 7 koszt, a w zasadzie 11 koszt, 8 mocy, Activate Main, możemy zrestować tą postać, dobrać jedną kartę, strashować jedną kartę, a następnie zrobić KO na postaci o koszcie 3 lub mniejszym. Van Augur, 5 koszt, 6K mocy, Activate Main, możemy zrestować tę postać, a jeśli liderem jest lider Blackbeard Pirates, możemy dać jednej z postaci przeciwnika minus 3 kosztu. On KO dobieramy jedną kartę. Jesus Burgess, postać ta nie może być znokautowana przez efekty kart przeciwnika, a jeśli naszym liderem jest Whitebeard Pirates, Jesus otrzymuje plus 1000 mocy za każde 4 karty w koszu. Shiryu, dwie sztuki, 3 koszt, 4K mocy, when attacking z podpiętym donem możemy trashować dwie karty z ręki, a następnie dobrać dwie karty. Stronger, 2K kontra, 4 sztuki, wyszukiwalna 2K kontra do tego, Activate Main, możemy strashować tę kartę ze stołu, strashować kartę z ręki i jeśli naszym liderem jest lider Blackbeard Pirates, dobieramy jedną kartę, a następnie dajemy dowolnej postaci przeciwnika minus 2 kosztu. Doc Q, 4 sztuki, 1K kontra, 2 koszt, 0 mocy, on KO, drawujemy kartę, Activate Main, możemy zrestować tą postać, a jeśli lider jest liderem Blackbeard Pirates, możemy zrobić KO na postaci o koszcie 1 lub mniejszym. Creme de la creme, Marshall D. Teach, 10 koszt, 4 sztuki, 12K mocy, blocker, Activate Main, raz na turę, jeśli lider jest liderem Blackbeard Pirates, a ta postać została zagrana w tej turze, umiejętność lidera przeciwnika jest nieaktywna na czas trwania tej tury. Następnie jedna z postaci przeciwnika nie może atakować w następnej turze i ma zablokowane efekty.
Lafitte, typowy searcher, restujemy postać jednego Dona, sprawdzamy 5 kart z top decku, odkrywamy jedną Blackbeard Pirates i dajemy do ręki. Następnie reszta na bottom w dowolnej kolejności. I na koniec porcja eventów, Shigan, Finger Gun, trashujemy dwie karty z top decku i robimy KO na postaci o koszcie 5 lub mniejszym. Trigger uruchamia efekt main tej karty. 4 sztuki. 3 sztuki This is my Age, Searcher, 3 karty z top decku, odkrywamy kartę Blackbeard Pirates, inną niż ten event i bierzemy do ręki. Reszta na bottom deck. Liberation, czterokosztowy ciekawy event, gramy 3 sztuki, jeśli liderem jest lider Blackbeard Pirates, wybieramy jedną z postaci przeciwnika i negujemy jej efekty na czas tej tury. Jeśli ta postać ma koszt 4 lub mniej, możemy ją znokautować. Na triggerze negujemy efekty wybranej postaci na czas trwania tej tury. Na koniec dwa stage Hachinosu, możemy strashować kartę i zrestować stage. Sprawdzamy top 3, bierzemy jedną kartę Blackbeard Pirates do ręki, reszta na bottom deck w dowolnej kolejności. Gdy mniej więcej znamy karty, możemy kontynuować dalszą część poradnika. Generalnie cały deck możemy rozdzielić na cztery grupy kart. Mamy redukcję kosztów w postaci pięciokosztowego Van Augura i czterokosztowego Laboona. Mamy grupę kart do robienia KO, czyli Dokkyu, Jack, Shigan i Black Hole, czyli Liberation. Atakerów jak Jesus Burgess, który jest bardzo ciekawą kartą, i 10-kosztowy Teach. Oraz karty zapewniające nam consistency, czyli Searcher Lafitte, Stage Hachinosu i jednokosztowy Searcher Event. W pierwszej kolejności musimy nauczyć się całego setupu. Teach nie jest żadnym aggro deckiem, czy deckiem, nie wiem, na przykład Bonney, gdzie wrzucamy tempo i chcemy jak najszybciej walnąć Kida, obudować się blokerami i w taki sposób kontrolować grę. Jeśli gramy na aggro deck, jak Doffy czy Purple Luffy z dwoma postaciami na boardzie, przy naszym pustym boardzie to wrzucanie 10-kosztowego Teacha nie ma najmniejszego sensu, bo będziemy mieli minus dwie karty w ręce za Teacha i wykorzystanie umiejętności lidera, którą musimy używać w tym matchupie. Następnie, jeśli nawet rzucimy Blackbearda, to możemy stunować jedną postać. Teach zablokuje jedną, a my i tak będziemy musieli bronić się przed kolejnym swingiem lidera, a w tym czasie oponent rzuci kolejne dwie postaci na stół. To jest właśnie powód, dla którego Blackbeard ma problemy z szeroko idącymi aggro deckami. Teach nie jest w stanie wybić z tempa kilku charakterów naraz. Dlatego naszym planem na grę jest wrzucenie kilku Van Augurów, Dokkyu, Lafitte i tak dalej, bo te karty będą w stanie nokautować board przeciwnika lub generować dodatkowy draw power co turę, a do tego wymuszać na przeciwniku swingi w board zamiast w nasze życie. A to znowu spowalnia całą grę i przybliża nas do upragnionego late game'u. Karty te dodatkowo same się uzupełniają w ręce. Mianowicie, jeśli przeciwnik swinguje w zrestowanego Dokkyu, oznacza to, że zrobił już swoje zadanie w tej turze, my jesteśmy +1, bo dostaniemy kartę, a jeśli przeciwnik go zignoruje, tym lepiej, wykorzystamy jego umiejętność w następnej turze i pozwoli nam to zbudować groźniejszy setup na boardzie. Dlatego jeśli combo Van Augur Doc Q przeżyje turę, nawet jeśli przeciwnik zrobi szeroki board, możemy wykorzystać te dwie postacie, znokautować jedną postać, Teach wyłączy kolejną, stawiając się w znacznie lepszej pozycji. Celem gry tym liderem jest cierpliwe budowanie odpowiedniego boarda, który pozwoli na zagranie 10-kosztowego Teacha, który będzie w stanie blokować ataki w zrestowane postacie z naszego setupu, gwarantując im bezpieczeństwo. Przed nami rozpiska idealnego tempa z uwzględnieniem kolejności rozpoczęcia gry. Jeśli idziemy pierwsi, maliganujemy po Searchera i zagrywamy go w pierwszej turze na jednym donie. Następnie naszym trzydonowym zagraniem jest Doc Q, żeby rozpocząć setup. Pięciodonowe zagranie to Van Augur, wykorzystanie umiejętności wcześniej wrzuconego Doc Q i zrobienie KO na czterokosztowej postaci, którą w poprzedniej turze rzucił przeciwnik. Siedmiodonowa tura to Jack, ponownie Van Augur i Jack do znokautowania sześciokosztowej postaci. Dziewięciodonowa tura to Jesus Burgess plus Shigan, Finger Gun. Dziesięciodonowa tura to rozpoczęcie łańcucha dziesięciokosztowego Teacha. Jeśli idziemy jako drudzy, rzucamy Doc Q, Searchera na turze dwudonowej, czterodonowy play to Shigan lub Jesus Burgess, 6 donów wykorzystujemy na zagranie Van Augura i użycie go z Doc Q, żeby zrobić KO na 4 dropie. 8 donów przeznaczamy na Jacka i 10 donów to przygotowanie do rozpoczęcia chainowania 10-kosztowego Teacha. Są to podstawowe sekwencje, wiadomo, że przeciwnik bardzo rzadko będzie pozwalał nam na ogranie tego w idealny sposób, ale powinno to pokazać Ci, w jakim kierunku należy się kierować wyborami co turę. W pierwszym momencie może się to wydawać strasznie inconsistent, bo musimy zobaczyć perfekcyjną rękę, żeby setupować Doc Q, Augura, Jacka i Teacha co grę, ale tak naprawdę mocną stroną decku jest jego elastyczność, ponieważ deck wykorzystuje kilka rodzajów kart do redukcji kosztu, do robienia KO czy atakowania. Wystarczy, że dobierzemy dowolną kombinację tych kart, by osiągnąć ten sam zamierzony cel. Augur może być Laboonem, a jeśli nie jesteśmy w stanie dobrać tych 8 kart, możemy zagrać jedną z 7 kopii Shigana plus Black Hole, co daje 15 kopii karty do zagrania na removal w trzeciej turze. Jeśli nie dobierzemy Doc Q, możemy ogarnąć coś z 7 kopii Shigana i Black Hole na 5 donach i kupić kolejne tury do tego, by znaleźć Doc Q w późniejszym etapie gry. Jeśli nie mamy Jacka, możemy wykorzystać parę Van Augura i Shigana do zrobienia KO na 8-kosztowej postaci, a pozostałe dony wykorzystać do tego, by zagrać Lafitte lub Jesusa. A jeśli nie mamy Jesus Burgessa, to nadal Augur jest 6000 i Jack jest 8000 atakerem, a Jack dodatkowo może zrobić KO innych postaci. Generalnie, jako że gramy 9 jednokosztowych searcherów, zagranie Lafitte lub Hachinosu w stage'a w pierwszej turze pozwoli na zobaczenie 12 kart z deku w turze drugiej, a wszystkie karty do redukowania kosztu i robienia KO są wyszukiwalne przez naszych searcherów, więc szansa, że nie znajdziemy odpowiednich elementów, jest znikoma.
W liście, którą omawiamy, wykorzystujemy engine Moncherie Bartolomeo. Moncherie spełnia taką samą funkcję jak Lafitte, ale w tym wypadku możemy grabnąć Jesusa, Laboona, Van Augura czy Bartolomeo. Możemy też zrobić loop blokera Bartolomeo z Moncherie przeciwko dekom z dużymi rushami jak Shanks na przykład. Na 10-donowej turze, jeśli nie możemy bezpiecznie rzucić 10-kosztowego Teacha, o czym mówiliśmy wcześniej, możemy w zamian wykorzystać Moncherie, wrócić sobie Laboona, zagrać Laboona i Doc Q albo Moncherie po Jesus Burgessa, by setupować sobie kolejną turę, a pozostałe 4 dony wykorzystać na removal, by poprawić sytuację na boardzie. Zaletą tego deku jest niesamowite consistency, ale główną trudnością w pilotowaniu tego lidera jest możliwość znalezienia i wybrania najlepszego zagrania w dziwnych sytuacjach, kiedy nie mamy konkretnych kart potrzebnych do wykonania naszego scenariusza, no to co wtedy jest naszym planem B? W niektórych matchupach będziemy wykorzystywać naszą umiejętność już od drugiej tury, więc ciągle będziemy operować na 4-5 kartach przez całą grę. I w tym wypadku trudnością będzie określenie, co możemy wyrzucić, a co będzie nam potrzebne w kolejnych turach. Jeśli w danym momencie zrestuję jakąś postać, by użyć jej ability w tej turze, no to w kolejnej przeciwnik wykona swing w niego. I pytanie, czy będziemy potrzebować go też w kolejnych turach i czy warto używać tego efektu. Jeśli będziemy ciągle używać ability lidera, to czy będziemy mieli i odpowiednią ilość countera w ręce, by obronić nasze kluczowe postacie na boardzie, kiedy przeciwnik będzie w nie swingował. A kiedy powinienem użyć ability lidera? W przypadku grania Teachem znajomość deków przeciwnika jest kluczowa, bo im lepiej będziesz znał konkretne talie, zagrania, ich tempo i plan na grę, no to tym lepszym Blackbeardem będziesz. Na ten moment wszystko z wprowadzenia mamy ogarnięte. Pora na ostatnią część tego poradnika, czyli omówienie matchupów. Zaczynamy od topowego deku, czyli Blue Doflamingo. W tym matchupie chcemy iść jako pierwsi. Niestety ten matchup przez obecną dominację Flaminga jest dla nas bardzo ciężki, a jeśli chcemy myśleć o wygranej, musimy rozegrać go perfekcyjnie. Natomiast jeśli już uda nam się ogrywać go perfekcyjnie, to pozostałe deki nie będą dla nas problemem. Kluczowymi kartami w tym pojedynku są Doc Q, Van Augur i Lafitte. Moncherie. Bardzo rzadko będziemy mieli możliwość chainowania Teacha, jako że będziemy ciągle zajęci czyszczeniem boarda przeciwnika. Idealnie chcemy setupować sobie Doc Q na turze drugiej, użyć jego ability z Van Augurem w turze trzeciej, by pozbyć się czterokosztowego body rzuconego przez Flaminga. Naszym celem, a w zasadzie celem naszych swingów na początku, będą postacie zamiast życie Doflaminga. Głównie po to, by wyciągać zasoby z ręki przeciwnika. Jeśli Doflamingo rzuci w pierwszej turze Peronę i Bagiego, no to musimy od razu w kolejnej wykorzystać umiejętność naszego lidera, bo jeśli wpadnie Jinbe, wrzucając kolejne body na stół, to raczej przegraliśmy. Dlatego bardzo ważne jest zablokowanie jego on-playa, by w kolejnej turze pozbyć się go atakiem lub Dokku z Augurem. Jeśli idziemy jako pierwsi na Flaminga, używamy lider efektu w drugiej turze. Jeśli idziemy jako drudzy, musimy go użyć już w turze pierwszej. Generalizując cały matchup, niżej jest przykładowy gameplan na grę przeciwko Flamingowi. Jest to plan użytkownika ItsEnigmaaa, jest przykładowy, może być wiele wariacji tego, jak gra się potoczy, ale dla ogólnego zrozumienia matchupu ten musi Wam wystarczyć.
Teach, pierwszodonowa tura, rzucamy Lafitte. Doffy, dwa dony, rzuca Peronę i Buggy'ego, by sobie ustawić top deck. Teach na trzech donach, wyszukujemy z Lafitte, zagrywamy Dokkyu i używamy Leader Ability. Pozostają nam cztery karty w ręce. Czterodonowa tura Doffy'ego, Perona swinguje w Lafitte, Doffy swinguje w życie i wyciąga czterokosztową postać. Przyjmujemy to na twarz i zostajemy z czterema życiami i pięcioma kartami w ręce. 5 donów Teacha, swingujemy liderem w Peronę, zagrywamy pięciokosztowego Van Augura, KO czterokosztowej postaci, którą przeciwnik rzucił w poprzedniej turze, robimy Leader Ability i mamy 4 życia i 4 karty w ręce. 6 donów Doffy'ego, Leader Swing w Dokku i zagranie 4 kosztowej postaci. 7 donów Teacha, gramy Jacka, Jack do spółki z Van Augurem robi KO czterokosztowej postaci, Leader Effect, 4 życia i ponownie 4 karty. 8 donów Doffy'ego i teraz pora na wybór. Doffy wybiera, czy chce zagrać dwie postaci 4 koszt, czy podpiąć dony i swingować w nasze postacie, ale zagrywając tylko jedną postać czterokosztową. No chyba że pójdzie blind pick w top deck i uda się coś rzucić na ślepo. Może też użyć Gravity Blade na dowolne nasze postaci i wtedy zaczynają się schody. 9 donów Teacha to dowolna kombinacja pięciokosztowego Van Augura i czterokosztowego Removala. Powyższy plan pokazuje, jak można trzymać życie w matchupie z Doffim, jednak całą grę będziemy musieli grać z czterema kartami w ręce. Każdy draw co turę i wykorzystanie umiejętności lidera będzie trzymał nam niezmienną ilość kart w ręce, a każde rzucenie karty na stół oznacza -1 od tej liczby, dlatego trzeba planować z wyprzedzeniem i przyjmować czasem życie, by zarządzać odpowiednio hand size'em. Kolejnym matchupem jest Purple Luffy. Podobnie jak we Flamingu zaczynamy jako pierwsi. Całe tempo jest generalnie takie samo jak z Doflamingiem. Jedyne co, to chcemy zobaczyć Laboona zamiast Van Augura, a Leader Ability zaczynamy używać w momencie, gdy Luffy będzie chciał i będzie mógł rzucić siedmiokosztowego Luffy Taro. Od tej pory chcemy używać tej umiejętności co turę, by blokować zagrania takich kart jak Queen, Luffy Taro czy Rush Luffy dziewięciokosztowy. Jeśli idziemy jako pierwsi, chcemy zobaczyć Dokkyu, następnie Laboona. Jeśli nie jest w stanie usunąć Laboona, to możemy zagrać Van Augura lub Shigan, żeby zrobić KO siedmiokosztowego Luffy Taro w następnej turze. Mimo że Purple Luffy jest aggro deckiem, to wszystkie Big Body mają on-play efekt, dlatego mamy nad nimi przewagę. Jeśli Purple Luffy pójdzie wysoko, a nie szeroko, w naszym wypadku lepiej nie marnować zasobów na removal tych siedmiokosztowych i dziewięciokosztowych postaci przez brak Ice Age'a w decku, którego nie gramy, tylko poczekać i zablokować ich Teachem 10-kosztowym, a usuwać postacie 5 koszt i mniejsze Laboonem i Shigan Fingergunem. Shanks. W tym matchupie generalnie wydaje mi się, że lepiej iść jako pierwszym, głównie dlatego, że dostajemy dodatkowego dona po to, by swingować w Shanksa 6K i mimo efektu lidera nadal zadać obrażenia, zmusić do kontrowania i możemy opóźnić wrzucenie Big Body na stół.
Jeśli przeciwnik pójdzie pierwszy i rzuci w tempo Yasopa, w Whitebearda, w Rayleigha, będziemy musieli zużyć ogromną ilość zasobów, by się pozbyć tego boarda, co jest praktycznie niemożliwe. A gdy zaczniemy pierwsi, dostajemy ekstra turę do tego, by setupować odpowiednio nasz stół. Trade w tym wypadku idealnie wygląda tak, że Shanks zagrywa 10-kosztowego Rusha pierwszy, więc naszym winconem jest setupowanie jednego Jesusa w midgame'ie, by używać go jako late game attackera i na każdego Shanksa 10-kosztowego odpowiadać 10-kosztowym Teachem. Ability lidera używamy przed siedmiodonową turą Shanksa po to, by powstrzymać Bena Beckmana i jego trashowanie postaci na onplayu. W tym matchupie kluczowe jest odpowiednie przyjmowanie życia w early game, by w late mieć możliwość swobodnego bronienia naszych postaci. W late Shanks będzie mógł z łatwością wyczyścić board z Jesusa i Augura 10-kosztowym Shanksem, dlatego generalnie powszechnym zagraniem powinno być na zagranego Shanksa zagranie 10-kosztowego Teacha. Shanks nie może atakować, niwelujemy efekt Shanksa w tej turze i atakujemy liderem i Jesusem. W następnej turze oponent może zagrać kolejnego Shanksa 10C, zabić naszego Jesusa, wtedy zaczynamy zabawę w kontrowanie i musimy mieć odpowiednią ilość kart. Jeśli uda nam się zjechać do jednego życia, by zmaksymalizować ilość zasobów w ręce przed zagraniem 10-kosztowego Blackbearda, będzie idealnie. Black Lucci. Ponownie idziemy jako pierwsi, wykorzystujemy Leader Ability przed 8-donową turą, by zablokować wykorzystanie Mori lub jeśli mamy kilka Lafitte i Dokyu, których nie chcemy stracić, przez onplay Lucciego. Teoretycznie jest to jeden z lepszych matchupów dla Blackbearda, któremu przewodzi Jesus Burgess. Nie ma za wiele co mówić, niż zagrać dwa Jesus Burgessy, a w late game chainować Teacha, jednocześnie swingując Jesusem, jako że nie może być usunięty z pola. Są tu trzy kluczowe rzeczy, o których należy wiedzieć w tym matchupie. Lucci ma tylko dwie karty, które mogą usunąć Jesus Burgessa. Jest to 9-kosztowy Kaido i 6-kosztowy Brook. Po użyciu umiejętności lidera Lucci ma tylko trzy karty w deku, które mogą zrobić KO na 10-kosztowym Teachu. I jest to kombinacja Ice Age plus Tempest Kick plus 3-kosztowy Brook, Ice Age, Tempest Kick i Jack, Tempest Kick w Tempest Kick i w Jacka lub Tempest Kick i Kaido. Trzecie, jeśli zdecydujemy się atakować Jesusem, przeciwnik na 100% będzie chciał podpiąć dony i odpowiedzieć atakiem, by pozbyć się go z boarda. Dlatego musimy być ostrożni, kiedy atakujemy, bo naszym celem jest utrzymanie go na stole tak długo, jak tylko się da. Jeśli zagramy 10-kosztowego Teacha, a nasz przeciwnik nie ma Jacka na stole, wiemy, że użycie jakiejkolwiek kombinacji do usunięcia Teacha nie da wystarczającej ilości donów do tego, by uderzyć w Jesus Burgessa. Tu z pomocą przychodzi znajomość gry, poznanie, jakie są linie frontu przeciwnika i zdecydowanie, kiedy Jesus może wjechać na pełnej. Ostatni ważny matchup w tym odcinku to Black Yellow Luffy. Tu również idziemy pierwsi, głównie ze względu na to, że chcemy mieć dodatkowy czas na setup. Kluczową kartą, którą musimy usunąć w tym pojedynku, to pięciokosztowy o 8000 mocy Luffy i w zasadzie to jest karta do usunięcia przez każdego lidera w każdym matchupie. A dlatego, że to jest jedyna karta w deku, która pozwala na zabranie życia bez ability on play. Jeśli idziemy pierwsi, mamy też większą elastyczność w kwestii dostępnych removali.
Mamy podwójnego Van Augura, Augura z Laboonem, Augura z Jackiem. W innym wypadku, jeśli pójdziemy drudzy, przeciwnik zagra Lufę na 6 donach, no to musimy zobaczyć Shigan albo Laboona na 4 donach. I będziesz na prawie wygranej pozycji, jeśli zaczniesz używać Leader Ability tuż przed tym, jak będzie chciał zacząć odpalać swój engine. Warunkiem wygranej w tej grze jest spowolnienie gry usuwaniem setupu Luffy Awakenera, setupowanie Jesus Burgessa i 10-kosztowego Blackbearda, aktywując efekt lidera od czwartej tury aż do końca, by zablokować ich ability lidera i Morię, a w następnie w ciągu jednej tury ich zabić. Nie bij w życie early, nigdy nie chcesz zostawiać ich na jednym czy dwóch życiach, bo mogą zagrać 8 kalufę i zacząć manipulować życiem. Wykorzystaj czas na setup dużego boardu, ponieważ Luffy nigdy nie będzie w stanie efektywnie zacząć swojego silnika. To by było na tyle. Mam nadzieję, że powyższy poradnik dał Wam generalny pogląd na to, jak grać Blackbeardem. Jeśli znudziły Was typowe talie, w opisie znajdziecie link do Twittera użytkownika ItsEnigmaaa, który opublikował ten poradnik w sieci. Pojawiła się tam też lista, opisy matchupów do tego dodatku, do tego deku. Sama lista również znajduje się w opisie. Dzięki za dzisiaj, słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, cześć!